Koło piętnastej się dowiedziałem, że w sumie mogę jechać.
Kto jedzie? Ja jadę czy Dawid jedzie?
Więc tak jeszcze szybko, wiesz, dopiero jak Oliwier poszedł spać.
Parę słów wstępu prosimy.
Ale model proszę pokazać ze zbliżeniem szczególnym na ludzik. Dawid, ja jadę pierwszy przed tobą? No więc wstęp jest taki, że jadę w klasie R C Majster dwa W D i w klasie W R C też jadę B M ką z tylnym napędem, ale ponieważ jest sucha nawierzchnia, to czuję się tutaj bardzo dobrze. Będę, na razie jadę na pakiecie N I M H oryginalnym, co trzeba dodać, potem go zmienię na lipo, potem może coś popracujemy z zawieszeniem, może ja się trochę nauczę i zobaczymy, jak to wyjdzie. Zaraz Kuba nas pofilmuje, dadzą sygnał do startu. Przypomnę jeszcze, że to jest model H P I R S cztery na silniku szczotkowym. Jedyne co tu jest inne, to w tej chwili mam opony A R P. Bardzo dobre na tą nawierzchnię, ale to wielu zawodników, zwłaszcza w Czechach, na takich jeździ. Obludzikowany w R C Majstra, już mam te nalepki ponaklejane, także widzom YouTube'a też będę rozsyłał w kopertach. Będziemy lizać znaczki i wysyłać wam takie ładne znaczki, nalepki. Jeszcze serwo high-techa jest założony. O, poszedł kamień z truda, tak. Mówiłeś tłumik. Poweru nie ma.
Co pan powie, panie kierowco?
Yy, powiem, że nie ma mocy, powiem, że coś wpadło w trybiki. Trzeba zobaczyć. Można zobaczyć, czy jest strefa serwisowa? Piotrek!
Chyba nie ma jakiejś restrykcji.
Piotrek, mogę zobaczyć trybiki, czy jest strefa serwisowa?
Jasne, że możesz.
No, będziemy robić. Filmujemy?
Filmujemy.
To tak, po pierwsze zmienimy pakiet na lipo, żeby mieć troszkę więcej jednak mocy, bo jest dość szybko. Po drugie wpadło coś... O. Wpadło coś w trybiki. Na szczęście mamy Maćka. I teraz też pokażę, jak łatwy tu jest dostęp do pewnych rzeczy. Maciek dusi. Już to w ogóle całe jakoś ładnie przyniósł tutaj, tak? Mhm. Pakiet, pakiet, pakiet. Szukaj mi jeszcze jednego złotego klucza. Pakiet lipo jest tu na dole. Ten? Możesz jakieś zdjęcie też pyknąć, tak. Odkręcam teraz. Działa cały mhm. czas? Odkręcam teraz silnik, odkręcę silnik, ponieważ jakiś się pojawił problem w przełożeniu, to znaczy wpadł jakiś kamyk prawdopodobnie. Maciuś, jeszcze taką gąbkę byś znalazł, gdzieś będzie na podkładkę, żeby model puścić, wiesz, w ruch na podniesieniu. No już widzę ten kamyk. Widzę albo nie widzę. Tu jest. A, jakiś nożyk czy coś takiego.
Możesz sobie osłonkę od ten odkręcić, będzie szybciej, bo będziesz miał więcej miejsca.
Dobra.
Bartek, chcesz prężone powietrze?
Nie.
Masz tą gąbkę na podłożenie? Nie, nie, nie. Nie, to gąbkę znajdziesz. To musisz dobrze poszukać. Tu, gdzie twój model jest włożony, to ona jest tam przybita gdzieś.
A, to jest... Chodziło ci o tą, tak?
Tak. Chyba chodź z tej strony, bo chociaż jak coś, no musisz się wykazać inwencją. Zobaczymy, co będzie dalej.
Ty masz lipo? Kartą? Wchodzi? Wchodzi, tam są te takie zaokrąglenia i tam wtedy wciskasz te... Ciężko miałem, ale wyszło.
Dobra. Podłączymy teraz lipo. I teraz na co jeszcze tu zwrócimy uwagę? To jest taka jedna, jedna rzecz. Maciek, pomożesz troszkę? O. Mamy narzepik, ale zrobimy w ten sposób, że podłożymy tak, żeby to kabel sobie luźno nie latał. O. Dobra. Włączamy aparaturę. To jeszcze zrobimy zaraz. Maciek, pomóż z tą osłoną. Sama ta osłona nam zejdzie? Trzeba się pozbyć tego kamienia.
Mm, tak. A masz zaklejony ten dół?
A co tam jest przez dół, myślisz, coś wpadło?
W ręku, no zupełnie inaczej to niż, niż ja, gdzie tam zero jeden.
Nie, no tam jest tylko plastyczek dołożony.
Jak to się wyjmuje? Co?
Powinieneś mieć coś do podważenia do góry. Mm, płaski śrubokręt.
Od dołu do góry?
Do góry powinno iść, tak jak w Stradzie.
Kapierz tam, ja niego.
To jest taki psztyczek tak samo jak w Stradzie.
O, mamy go.
Z ten, ten.
Puść. Widzisz ten kamyk?
Mhm.
Gdzie?
Tutaj nie było?
Weź palec.
Weź przejedź jeszcze raz cały obrót. Zobacz, gdzie ci się blokuje na.
Tu.
Zamówisz sobie dzisiaj i piętnaście minut masz pod drzwiami.
Nie, jeszcze, jeszcze coś jest. Odbija się na zębatce atakującej na środku, więc musi być gdzieś pewnie na odbiorczej. O, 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 to nie był ten. Nie, jeszcze.
Tak? Dobra, dawaj, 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 bo ja zaraz będę startował. Kto pojechał?
Waldek.
Sprawdziłeś luz na zębatkach?
Weź pan.
Sprawdziłeś luz na zębatkach?
No widzisz, że sprawdzam. Dobra. Pojechać z odkrytą?
A może bez?
Może bez. Pojedziemy bez. Mamy lipo. Jeszcze coś, taśmę mi daj. Odwiń tę taśmę. I przywiń.
Drugi zawodnik.
I do tego, do, do kości, do kości, do kości, jedź. Dobra. Rwij. I zakładamy but. Dawaj but. Dawaj budę, Maciek. Nie czas. Przecież ja to potnę. Rób jakieś zbliżenia na model.
O, fokus. Dziękuję.
Za mocno jest, no. Kto tam stoi?
Zawodnik, który idzie przed tobą.
Przede mną jedzie?
Tak, teraz będzie startował. Bo ty masz czwórkę. Trzeci zawodnik pojechał, tak.
Trzymaj, Maciek, tu ten imbuls jedną ręką. Trzymaj imbuls i unieś tył auta. Przy... Przyłap to teraz, kręć. I dolno. Dobra. Już? Trzyma? Trzyma?
Ale to poczekaj, Waldek. Poprawimy to jak ten, bo teraz będziemy jeszcze inną trasę jechać.
Tu startujemy?
Tak.
Szybka naprawa była. Co pan powie?
Powiem, że podkręcę jeszcze mocniej.
Będzie się działo.
Tak, obojętnie z której strony robisz trzysta sześćdziesiąt.
Poszło. Na mnie troszkę, popatrzymy. Niestety. Zmieniłem przełożenie, bo się model okazał zbyt wolny jak na te trasy. Więc założyłem oryginalny tryb dwadzieścia siedem. Na razie nie korzystamy z osłony, bo chyba tutaj nie ma potrzeby. Wolę się szybciej dostać do zębatki, żeby ją wyczyścić. To jest to standardowe przełożenie, także teraz już powinno być dobrze. Jeszcze chyba coś mi się wydaje, że przesadziłem z miękkością zawieszenia, ale bałem się, że będzie mokro, a jest sucho. Przerwa. Spróbujemy tu wypiąć amortyzator, ponieważ ten model jest nowy. To jest duży problem, bo jest wszystko ciasno, ciasno spasowane. Zmienimy amortyzatory, będą twardsze, grubsze, płaskie. Nie ma to jak R C majstrowanie w warunkach bojowych, a nie takie gadanie z poziomu kuchni albo dużego pokoju. Hop. Dobra, zaraz jedziemy z drugim. I teraz będzie, jak nam się ten rajd skończy, to się będziemy mogli
Zebrali.
więcej dowiedzieć na temat. Schowaj, Maciuś, tam jest szuflada taka na amortyzatory, dobrze? W tamtej zielonej.
Nie mogę wydał. Udało się.
Dobra. No i spróbujemy, czyli teraz model jedziemy na lipo. Przekładnia dwadzieścia siedem, zębów atakujących kontra chyba dwadzieścia jeden, więc jest model znacznie szybszy na, na aparaturze, już jest też wszystko co można. Już biegnę, zakładamy, już. Tam nas wołają.
Lecimy na start. Kuba, sfilmuj ten przejazd, już biegnę. Dobra.
Może...
piętnaście sekund.
Maciuś, to przejdź się z nami, poprawisz grzybki, a Kuba pofilmuje, tak?
dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, go!
No to przed nami jeszcze ostatni odcinek specjalny. W tej chwili w klasyfikacji generalnej prawdopodobnie wyprzedziłem Kubę przez to, że popełnił błąd, który go kosztował trzydzieści i pół sekundy, pomylił trasę i dostał taryfę. Ale jeszcze ja uważam, że cała sprawa jest otwarta. Teraz będzie najdłuższy odcinek specjalny, więc wszystko się może wydarzyć. Warunki są, no, piękna pogoda, jak na marzec mamy tutaj chyba z piętnaście stopni ciepła w tej chwili. Nieopodal przepływa rzeczka. Suchy, przyczepny asfalt miejscami, tylko jest troszeczkę piaseczku, co nie ukrywam, że bardzo sprzyja temu mojemu modelowi z napędem na jedną oś. No i co? I trzeba, trzeba go przejechać. Model w zasadzie poza tymi pierwszymi problemami, które, które tam oglądaliście, sprawuje się bez zarzutu, więc jedziemy ostatni odcinek specjalny i zobaczymy, jak się nam uda ukończyć ten rajd. A to chodź bliżej, bo nie będzie mnie słychać. Piotrek, Piotrek wygrał ten odcinek i pojedzie, ale wygrał X V-ką. Pojedzie B M ką z tylnym napędem i zobaczymy, jak to pójdzie.
Okej.
Dobra. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, start.
Ale zawieszenie nie. Nie? Bo to już widać.
A po mecie nagramy Piotrka wypowiedź, co on sądzi, nie? Tak?
trzy pięćdziesiąt cztery osiem.
Czas dziesiątego odcinka?
Bo chciałem, żeby...
Zobacz, bo chcę to porównać.
Jakie odczucia, Piotrek?
trzy pięćdziesiąt cztery.
Tu powiedz, tu to ludzie będą widzieć.
Eee, mega, mega różnica. Eee, trzeba było mocno dużo, bardzo dużo trenować. Auto, mimo że bardzo e, reaguje bardzo dobrze na skręt, jest e, słucha, że tak powiem, kierowcy, ale jest przy tym bardzo nerwowe. Trzeba bardzo uważać e, z gazem, aby, aby nie tracić nad, nad nim kontroli. Ale świetna zabawa.
A jaki czas?
trzy trzydzieści siedem, a teraz miałem ile?
trzy pięćdziesiąt cztery osiem.
Ło, no to dwadzieścia sekund, nie? A tutaj Bartek przegrał trzy sekundy, także tutaj e, <laughs> Bartek, Bartek tu pokazał kunszt tym autem.
A ja straciłem trzy sekundy do Piotrka ten odcinek, ale byś się wjeździł, też byłoby inaczej, nie?
No, no nie ma, nie ma, nie ma co. Świetny, świetny model. Porównując go do mojego X V, e, myślę, że kilka treningów i, i, i model naprawdę godny polecenia.
Czy na pewno gdyby było mokro, no to byłoby znacznie trudniej.
Znacznie trudniej.
Możesz tego? Nie. Znaczy możesz, no to robimy tak, że każdy chce, tylko opony wam zmienię na pirelki, bo...
Ale ja chcę spróbować na tych.
Bo tych szkoda, nie?
Co? Nie, a ja ci nie dam na tych, bo tych już nie można kupić.
No.
A to są te...
To są A R P.
To są te A R P, już ich nie kupisz, tak?
No, no.
Na pirelkach zakładam pirelki, jak chcecie, to każdy może, tylko na krótszy O S, wytyczcie krótszy, nie?
Mhm.
Taki...
Dobra, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, start!
I on tędy przyjedzie na metę, tak? Patryk, jak ci się jechało tym R S cztery? Nie wymigasz się.
Znaczy, znaczy w porównaniu z moim modelem to strasznie jak na zakrętach takich.
Co sądzisz? Agresywny do skrętu, nie? Tak?
Znaczy mi się wydaje, że znaczy Dla mnie to właśnie on za bardzo, za mały pro...
Mówisz jak Bill Gates teraz, jeszcze nic nie powiedziałem.
Dokładnie. Znaczy moim zdaniem to za mały jakby skręt. Trzeba dodać mu gazu, żeby tyłem zarzuciło, żeby wszedł dobrze w zakręt. Nie tak jak...
Czyli trzeba go prowadzić gazem i kierownicą, no tak jak każdy tylny napęd, no.
Tak. Jednocześnie.
Starzy fińscy kierowcy o tym wiedzą.
No, ja mam... Dokładnie, także... No taka różnica, ale...
Że, że jest, jest pewna finezja potrzebna, nie?
No i zawieszenie super, no w porównaniu z moim, no to... Ale no to twoja zasługa, nie H P I, no nie?
Ale, ale amort, znaczy nie, moich sprężyn i mojego setupu, tak? Bo amortyzatory tam są oryginalne, tak, seryjne są amortyzatory.
Seryjne.
E,
No jest różnica w prowadzeniu, no nawet...
Także generalnie do ceny modelu trzeba by doliczyć, no powiedzmy założyłem aparaturę i serwo high-techa, ale to jest model, który się powiedzmy mieści w tysiąc pięćset złotych po tych wszystkich upgrade'ach.
e, słuchajcie. Waldek, jak ktoś do kibelka jeszcze, to Uwaga, uwaga. Masz czas?
Tak, jedenaście dwa, tak samo jak ja.
Kto następny?
Peter, czyli ja. E, czyli masz.
Peter.
Czemu, czemu jedenaście? To możesz furkać.
Piotrek jedzie. A ty, Piotrek, jechałeś też?
Minuta
Nie, ja na końcu jestem.
Jechałeś?
jedenaście i dwa.
Na końcu.
Nie, jedenaście dwa.
No jak, Krzysiu?
cztery,
Fajnie, fajnie, tylko trzeba uważać.
Na co?
Bo pełny gaz dasz i możesz te bączki robić dookoła.
Peter ma przewagę, bo już jechał.
dwa, dwa, trzy, cztery, pięć,
Bo już jechał, nie?
To będzie, to będzie ktoś dobry.
kur, od początku.
<laughs> A tak słucha, o co chodzi?
pięć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, poszedł.
No wiem, ale...
A Waldek jak?
Bardzo sympatycznie. Robimy model R W D.
Jest zabawa, nie?
Jest zabawa, tak. Fantastyka.
Eee, pamiątkowe dyplomy za uczestnictwo w rajdzie. Eee, miejsce piętnaste, Damian Pękała. Gutek, proszę bardzo.
Załapał się!
Brawo, Gucio! Dyplom. Tutaj medal za, za uczestnictwo i naklejeczka pamiątkowa. Dzięki. czternaste miejsce. Eee, Piotrek Słoniewski. Piotrek. Dzięki. Eee, dyplomik. Tutaj naklejka pamiątkowa i medal. Dzięki. trzynaste miejsce. Na pewno nie pechowe. Eee, debiutant Michał Machała.
Brawo.
Super, mam nadzieję, że zostaniesz z nami.
No, jak najbardziej.
Dzięki.
Dzięki.
Trzymaj. Tu jest dyp, dyplom, naklejka i medal.
Dziękuję.
Dzięki. Eee, miejsce dwunaste. Dawid Kołodziej. Dzięki. Dyplom. Tutaj naklejka i naklejka pamiątkowa.
I, piw i piwo jeszcze.
Medalek. Dziękuję. Miejsce jedenaste. Eee, bardzo dobre miejsce. Max Pietraszko. Eee, debiutant. Dzięki. Trzymaj. Pamiątkowy medal i naklejka. Dzięki.
Miejsce dziesiąte. Dawid Maczka. Tak jest. Dzięki. Trzymaj. Medal i naklejeczka. Trzymaj, dzięki. Miejsce dziewiąte. Krzysiek Wicik.
Dziękuję.
Dzięki. Trzymaj.
Dzięki. Jestem w pierwszej dziesiątce, jest dobrze.
Naklejka. Jest dobrze, bardzo dobrze jest. Miejsce ósme. Dawid Grabowski. <laughs> Dzięki, Dawid.
Dzięki.
Dzięki.
Dzięki wielkie.
Miejsce siódme. Patryk Kuźma.
Ośka.
Myślę, że nie myślę, że niezły, dzięki. Myślę, że niezły czas, tym bardziej, że Patryk jechał samochodem z napędem na przednią oś.
Walczył, tak. Ale walczył jeszcze z problemami jakby.
No i problemy techniczne też go trochę zmogły.
Dziękuję.
Dzięki. Miejsce szóste. Kuba Janowski. Dzięki. Bardzo dobre wyniki były, myślę, że... <laughs>
Ktoś mnie, Patryk, odłóż to i weźmiesz Kamersona.
Dobra.
Słuchajcie, miejsce piąte. Wojtek Firlik. Dzięki, Wojtek.
Dzięki.
Trzymaj. Tutaj dajemy naklejeczka. I, i medal.
Dobra, dobra, nie palucha.
Dzięki. Miejsce czwarte. Waldek. Waldek drugi lat. Dziękuję. Trzymaj. O! Do następnego, mam nadzieję, że do następnego. Trzymaj. I naklejeczka. Dzięki.
Podium.
Dobra, słuchajcie, podium. Trzecie miejsce. Maciek Kosnagowski. Dzięki, Maciek.
Dzięki wielkie.
Trzymaj, tutaj e, jest. Czekaj, jeszcze medal? Czekaj, trzymasz? Medal, proszę, naklejka pamiątkowa i mamy statuetkę tutaj ufundowaną przez naszych współorganizatorów.
Super. Naklejka będzie od razu na masce. Ojej. Super. Dziękuję bardzo.
Dzięki. Miejsce drugie. E, miejsce drugie ja. Dziękuję.
Brawo.
Dziękuję. I miejsce pierwsze. Bartosz Janowski. Super. Warto nadmienić, że Bartek objechał nas samochodem z napędem na tylną oś.
A to medal można założyć.
Mogę założyć. Czekaj, trzymaj. Trzymaj.
Czekaj, czekaj, jeszcze nie czyń tego. Jeszcze tego nie czyń teraz, możesz.
Statuetka, tak. I statuetka Tomika.
Zrobimy we trzech zdjęcie.
Możemy zrobić we trzech.
Tak, we trzech.
Eee, słuchajcie, mamy jeszcze...
Maciek, weź model, statuetkę.
Eee, Z racji tego...
Coś wbiłem.
Przygotowana, więc...
Tak, ale pierwszą trójkę nie robimy fotki?
E, czekajcie, zrobimy jeszcze fotkę.
Tak, robimy, robimy.
Jest Maciek, to weź Piotrek.
Jak już macie tą prasę, no to...
Dobra, tam bardziej.
Bardziej w tamtą stronę. Nie na tle wysoko.
Momencik.
Dzięki. Dzięki. E, chociaż była namiastka do pucharu. E, tak. E, drugie miejsce dla Dawida. Trzymaj. Jeszcze raz medal i jeszcze naklejka. I pierwsze miejsce dla Bartka.
Tak, ja sobie ten klucz zjem sam.
Jesz. <laughs> Trzymaj, trzymaj jest.
E, drugie miejsce ma Dawid, tak?
Trzymaj, tak.
Zjem sobie koło zębate.
Koło zębate, a dla Piotrka córki jako mojej fanki śrubę dam.
Koło zębate. <laughs> Super. <laughs> Przekażę na pewno, na pewno zje. <laughs> Trzymaj. Dziękuję jeszcze raz. Do następnego razu. Dzięki, dzięki, trzymaj się.
Gdzie się stopuje?